Cześć, witam Was serdecznie. Będzie odcinek strzelający, czyli e, jakie opady ma pistolet kaliber dziewięć dziewiętnaście para na różnych dystansach, troszkę dalszych niż normalnie strzelamy, i zaczniemy oczywiście też od takich, które normalnie strzelamy, ale cały temat wziął się stąd, że kiedyś po prostu miałem okazję porozmawiać z człowiekiem, który chciał spróbować strzelić na pięćdziesiąt metrów właśnie z pistoletu dziewięć para i nie trafił nic w cel i stwierdził, że to już jest takie skomplikowane, że się nie da trafić, ale okazało się, że celował nad celem, dlatego że chciał wziąć poprawkę na opad. Tymczasem większość pistoletów, które są ustawiane pod kątem jakimś tam wojskowo-policyjnym, bojowym, mają zazwyczaj na dwudziestu pięciu metrach lekkie przewyższenie i na pięćdziesięciu tak naprawdę, kiedy mamy przyrządy zgrane w punkt, to w punkt też trafiamy. Tak jest bardzo często, nie zawsze, ale się zdarza. I żeby to pokazać, spróbujemy użyć takiego pistoletu, który jest w miarę reprezentatywny, czyli Glocka. To jest akurat piąta generacja. Chodzi o to, żeby po prostu było to na czymś, co jest popularne. Będę strzelał z przyrządów mechanicznych, bo generalnie o to nam chodzi. To, że tutaj jest akurat w linii celowania kolimator, to nic nie zmienia. Nie będę go używał akurat dzisiaj. Jedyna modyfikacja to jest spust wychylny Trickstera, ale to nie wpływa na opad, więc plan jest taki. Za mną jest tarcza, która wygląda tak jak widać, czyli zwykła tarcza sportowa do pistoletu sportowego, której używamy normalnie na dwudziestu pięciu metrach, i płachta białego papieru, żeby można było ten opad złapać, czyli będę strzelał zawsze celując dokładnie w środek czarnego pola, czyli w środek tarczy tej sportowej, a gdzie ułożą się pociski, tam się ułożą. Strzelamy po cztery strzały na każdym dystansie, określamy średni punkt trafienia, zaznaczamy go, przesuwamy się dalej i te dystanse to będzie dziesięć metrów, dwadzieścia pięć, pięćdziesiąt, siedemdziesiąt pięć i sto. Amunicja osiem gramów, pełny płaszcz produkcji P F A akurat tym razem. Może nie jest to akurat najbardziej celna w Glocku amunicja, ale najbardziej zbliżona do tego, co wszyscy używają, czyli zazwyczaj albo siedem i pół, albo osiem gramów. Pocisk pełnopłaszczowy, więc jesteśmy tutaj w miarę na takich, że tak powiem, parametrach sprzętu, jakie są najbardziej zbliżone chyba do średniej. Ogień w dziurze.
Skupienie jest.
Słuchajcie, wyniki. Do takiego eksperymentu trzeba byłoby zrobić analizę błędów, której nie zrobię, dlatego że zaraz by to zostało skomentowane jako seria wymówek, bo ja generalnie nie jestem bardzo zadowolony z tego strzelania. I widać tutaj takie na przykład Nietypowe rzeczy w stylu skupienie na stu metrach jest lepsze niż skupienie na siedemdziesięciu pięciu, co wynika na przykład z kontrastu przyrządów celowniczych, jaki akurat miałem, ale tak jak mówię, to będzie potraktowane jako różne wymówki. Natomiast tak, jeśli chodzi ogólnie o wynik, to on jest według mnie miarodajny i zgadza się z tym, co było, że tak powiem, do przewidzenia. Czyli na dziesięciu metrach Glock strzelał w punkt, czyli średni punkt trafienia jest dokładnie tam, gdzie celujemy, bez przewyższenia, bez opadu. Na dwudziestu pięciu metrach wyszło plus sześć i pół centymetra. I teraz tak, część pistoletów, tak jak na przykład sportowe, robi się w ten sposób, że celując pod czarne, tam właśnie gdzie jest dobry kontrast, uzyskujemy trafienie w środek tarczy, czyli przewyższenie powinno być równe dziesięć centymetrów przecinek zero, nie? dziesięć równiutkich centymetrów. Tutaj wyszło sześć i pół i teraz tak, to nie jest jedyny Glock, który tak strzela, bo ja tych Glocków mam chyba sześć, siedem, już teraz nawet ciężko mi jest je policzyć szybko w pamięci. One tak mają, czyli to nie jest przewyższenie takie sportowe dziesięć centymetrów, tylko trochę wyżej. Dlaczego tak? Widać to po wynikach. Na pięćdziesięciu metrach przewyższenie, czyli on strzela wyżej niż celujemy o cztery i pół centymetra, czyli tyle co nic pod względem jakimś tam bojowym, no bo na punkty to już troszkę robi, ale dla strzelania bojowego to jest praktycznie zero jakiegoś, nie wiem, odchylenia takiego, które byłoby znaczące, nie? Natomiast na siedemdziesięciu pięciu metrach wyszło minus trzynaście, czyli ten opad wynosi tylko trzynaście centymetrów, z czego przyjmuje się, że to trafienie takie skuteczne w górną część klatki piersiowej to jest krąg dwudziestocentymetrowy. Jakbyśmy celowali w środek, to te trzynaście jest tuż, tuż pod, czyli w zasadzie do siedemdziesięciu pięciu metrów w strzelaniu bojowym, jak wycelujemy w środek, tam gdzie zawsze, gdzieś tu na górę mostka, czy w środek mostka, to do siedemdziesięciu pięciu metrów po prostu z Glocka fabrycznie ustawionego celujemy zawsze w ten sam punkt i tam się nic nie dzieje. Dopiero na stu metrach osiągnęliśmy trzydzieści jeden centymetrów opadu, czyli już taki wynik, bym powiedział, znaczący, który jeszcze gdzieś by się mieścił w sylwetce. Czyli tak jak mówię, do potrzeb strzelania bojowego przyrządy mechaniczne w Glockach, tak jak są fabrycznie zainstalowane, po prostu pozwalają na praktycznie strzelanie bez żadnych poprawek w granicach możliwości oddania celnego strzału po prostu przez człowieka z pistoletu, czyli sto metrów się już raczej nie wlicza, trzeba to troszeczkę skrócić, ale nawet gdyby, to jeszcze gdzieś tam leci mniej więcej w cel. Jeżeli e, takie eksperymenty, testy, porównania czy cokolwiek mm, Was interesuje, to dajcie znać w komentarzach, dlatego że to można bardzo fajnie rozwinąć o wysokie i niskie kolimatory, które dają zupełnie e, przekłamane wyniki bardzo często w kontekście porównania z mechanicznymi przyrządami.
Inne naboje, inna broń, rewolwery na pewno chcielibyśmy strzelić, czy na przykład inne rodzaje amunicji. Także jest duży potencjał w takich właśnie praktycznych testach. Jak chcecie coś tam więcej, posygnalizujcie.